Yo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus. W dzisiejszym odcinku szybko sobie przeanalizujemy, co się w ogóle stało na naklejkach Outsiders i Heroic. E, zaraz sobie do tego przejdziemy. E, ja was serdecznie zapraszam do oglądania. Chcę jeszcze powiedzieć, że bardzo szybko zbliżamy się do trzech tysięcy subów, e, więc kto jeszcze nie ma suba, to subujcie, bo będzie fajny konkursik. E, także co? Zapraszam do oglądania. A ja was zapraszam na stronę SkinsMonkey, gdzie wymienicie swoje skiny. Wpisujecie kod Kebus i dostajecie fajne bonusy, takie jak na przykład pięć dolarków przy tradzie powyżej stu dolarów oraz klikając tutaj plusik trzydzieści pięć procent plus do depozytu, także mega polecanko, korzystajcie, wymieniajcie, jest dużo craftów, także mega polecam. Klikacie wymianę, akceptujecie na Steamie, no i cieszycie się nowym skinkiem. Zapraszam was również na serwis Duobot, gdzie po prostu kupicie sobie karty do levelowania swojego Steama, także jeżeli macie niski poziom Steam, a chcielibyście sobie wylevelować, no to polecam, jest to naprawdę zaufany serwis. Piszecie sobie do bota, on wyświetla wam całą listę komend, no i macie link w opisie, mam nadzieję, że sobie poradzicie. Dobra, także lecimy, wpisujemy sobie Outsiders e, i generalnie będziemy sobie analizować Rio, ale też wszystkie. Generalnie wczoraj była mega bomba e, na, outside, na Outsidersach z Rio. I teraz mam w sumie dwa źródła przygotowane, bo tutaj mamy wykres i to jest bardzo dobry przykład na to, że wykres jest dosyć mocno zakłamany. Zobaczmy, że tutaj w piku mamy dziewięć złotych. E, Ja wchodzę sobie na naszego Discorda. Jest to mój Discord, polecam sobie do niego dołączyć, macie link w opisie zresztą. E, Tam staram się na bieżąco o wszystkim informować. Zobaczcie sobie, że <laughs> napisałem, to jest już chore e, i Outsidersi. Zobaczcie buy ordery normalnie po tam e, siedemnaście nawet złotych, e, gdzie chodziła prawie dwadzieścia pięć złotych, także naprawdę, naprawdę jest grubo. E, Outsidersi bardzo mocny wyskok. Nie sądziłem, że cena poleci aż tak. Można było na tym fajnie zarobić. Można było naprawdę na tym fajnie zarobić. E, także jeżeli ktoś się wstrzelił w coinflipa, no to naprawdę, naprawdę klasa. E, co do Heroic, tutaj też była lekka pompa, no ale już wczoraj po tym pierwszym meczyku Heroic już trochę spadło, e, no bo ten pierwszy mecz nie był dla nich najlepszy, e, no i generalnie już potem, e, już potem kaput, boom, nie ma zero, no może nie zero, ale jedenaście groszy na moment obecny, e, co oczywiście jest mniej zadowalające. E, co idzie za tym, że Outsiders poszło do góry. No i tutaj przychodzi kolejny plus, e, czyli Contendersi. W Contendersach, jak wiemy, jest Outsiders, dlatego ja mówiłem, że też jest to jedna z lepszych kapsuł i rzeczywiście wczoraj e, Contendersi chodzili nawet po złoty siedemnaście. Także to jest naprawdę bardzo dobry plus i w sumie to wróży świetlaną przyszłość dla tej kapsuły. Także spośród tych wszystkich kapsuł, oczywiście nie licząc legend, które były totalnym zaskoczeniem, e, wybrałem najlepiej, więc szczerze jestem dumny i zadowolony swoich, ze swoich jakby przewidywań. E, no i póki co wszystko fajnie się mm, układa. Zobaczymy, jak to będzie dalej. E, możecie dać znać, co wy o tym sądzicie. No i co? Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.